Witam serdecznie, mimo że reprezentuję służbę mundurową, sama nie jestem osobą mundurową. Także powiem troszeczkę o tym, jak wygląda zarówno służba moich koleżanek w mundurze, jak i praca osób na stanowiskach cywilnych. A jeszcze nawiązując do wystąpienia pani podinspektor Kamili, chciałam powiedzieć, że u nas też nie ma określenia funkcjonariusz, funkcjonariuszka, tylko w ustawie jest funkcjonariusz kobieta. Tak troszeczkę ujęcie statystyczne. Ogólnie w Straży Granicznej funkcjonariuszy i pracowników mamy 18 373 osoby, w tym kobiet 5340. Wiem, że tutaj, tak jak mówił wcześniej pan komendant, no to więcej kobiet jest w Straży Granicznej niż w służbie więziennej, nawet patrząc procentowo, tak? Wśród funkcjonariuszy 3107 to kobiety i 11 517 mężczyźni. Tutaj wśród pracowników zdecydowanie w większości są kobiety, jest nas 2233 i tylko 1516 panów. Patrząc na stanowiska kierownicze w ścisłym kierownictwie, tutaj mam na myśli komendantów głównych, czyli komendanta i zastępców, mamy 4 osoby, oczywiście kobiet 0. I tak, łącznie na stanowiskach kierowniczych jest 2397 osób. Tutaj popełniłam błąd, bo kobiet jest 422. Natomiast wśród pracowników na 142 osoby 82 osoby to kobiety. Wśród funkcjonariuszy niestety wygląda to zdecydowanie gorzej, bo na 2255 osób tylko 340 to kobiety. Natomiast sukces, ponieważ w zeszłym roku pierwsza kobieta została zastępcą komendanta oddziału. Tutaj łącznie mamy 39, przepraszam, stanowisk kierowniczych, w tym mamy jedną panią. Jeszcze jakiś czas temu już kierowała Ośrodkiem Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu kobieta. Niestety po jej przejściu na emeryturę stanowisko to objął mężczyzna. Tutaj dalej mamy wykształcenie i na 11 060 osób z wykształceniem wyższym 3539 to kobiety, mężczyzn jest 7154. Wśród funkcjonariuszy 2679 z wykształceniem wyższym to kobiety i 7154 mężczyzn. Czterech mężczyzn, przepraszam. Wśród pracowników więcej ma zdecydowanie wykształcenie wyższe kobiet, bo to jest 860 i mężczyzn 367.
Mamy też panie i panów z tytułem naukowym doktora. I tutaj łącznie mamy 25 osób, 7 kobiet. Z magisterskim wykształceniem mamy 726 kobiet i 4744 mężczyzn. Średnia wieku w Straży Granicznej jest, myślę, że to jest dość młoda formacja, ponieważ średnia wieku to jest 37,5 roku. Wśród funkcjonariuszy, no tutaj najmłodsze mamy panie, bo średnia wieku u nich jest 34, u panów 36. Natomiast u pracowników ta średnia jest zdecydowanie wyższa, no ale też to się wiąże z tym, że czasami te stanowiska zajmują osoby, które już są na emeryturze i dodatkowo jeszcze pracują na stanowiskach cywilnych. Tutaj mam wybrane stanowiska, które są zajmowane przez kobiety. I mamy tak, dyrektorów biura w komendzie. To są trzy panie, pani dyrektor gabinetu komendanta głównego, pani dyrektor Biura Współpracy Międzynarodowej i pani dyrektor zespołu do spraw zamówień publicznych. I też mamy zastępcę panią dyrektor, zastępcę dyrektora Biura Łączności i Informatyki, czyli takiego typowo męskiego biura i zastępcą jest kobieta. Mamy zastępcę komendanta oddziału, tak jak wcześniej wspominałam, komendantów, pani komendantki placówek Straży Granicznej. Tak jak wcześniej w poprzednim panelu występowała moja koleżanka Monika, która jest pierwszą komendantką lotniczej placówki. Natomiast bardzo dużą odwagą wykazał się komendant Śląskiego Oddziału Straży Granicznej, który jako pierwszą w Polsce kobietę w Straży Granicznej, komendanta placówki, mianował już w roku 1998. Później był odważnym komendant Nadbużańskiego, który w 2001 mianował panią na wschodniej granicy i ta pani do dzisiaj jest komendantem placówki. Mamy naczelników wydziałów, panie naczelniczki wydziałów w Komendzie Głównej i w oddziałach, kierowniczki zespołów w ośrodkach szkolenia. Mamy panie rzeczniczki prasowe i tutaj przeważają, ponieważ na 14 jednostek, w tym Komendę Główną, jest 9 kobiet. Mamy tylko 5 mężczyzn. Mamy 4 panie pilotki, 4 panie w mundurach marynarza, panie, które są technikami kryminalistyki, a także przewodnikami psów służbowych. I tutaj chciałam jeszcze zaprezentować kilka zdjęć ze służby. To jest właśnie pierwsza pani zastępca komendanta oddziału. Tutaj pani, która pełni patrole konne. Pani przewodnik psa służbowego. Nasza pani antyterrorystka, jedna z kilku.
Tutaj pani nie jest antyterrorystką, ale broń nie jest jej obca, tak? I to jest właśnie pani marynarz. Tutaj pani technik kryminalistyki, pani weterynarz, pani marynarz. Tutaj panią nie boją się żadnych warunków, także góra, zima, przepraszam, góry i narty, tak? I patrolują tutaj naszą granicę. A tutaj mamy zdjęcie pań, które brały udział w biegu o nóż komandosa. Także mamy takie odważne panie, między innymi też koleżanka Monika bierze udział w tego typu biegach. Jeszcze startowała w biegu katorżnika. Nasze panie też są instruktorkami, tak jak Monika była instruktorką w Fundacji Byłych Żołnierzy Jednostek Specjalnych GROM. Wiem, że mamy też panie, które są instruktorkami strzelectwa. Tutaj jedna z pań rzecznik. Tutaj panie, mimo że strzelają, to puszczają oko i na koniec taki miły akcent. Pan kontradmirał Piotr Stocki, komendant Morskiego Oddziału Straży Granicznej. Przy każdej okazji, kiedy są nominacje, każda z kobiet, która otrzymuje od niego czy awans na wyższy stopień, czy na jakąś nagrodę, otrzymuje również różę. Myślę, że to jest bardzo miłe z jego strony. To jest jedyny mężczyzna w Straży Granicznej, który w ten sposób postępuje. Dziękuję serdecznie.